Dobra, zaczynajmy. Noga do przodu. O Boże.
No, jeszcze nie ćwiczyłeś, ale mimo to jesteś zmotywowany. René, zatrzymaj się, zatrzymaj się, zatrzymaj się. Teraz wykonamy ćwiczenia tak, jakbyś nigdy wcześniej ich nie robił. Również dla ciebie w domu, jeśli nigdy nie ćwiczyłeś. Wstań. Stań tam. Jeśli nigdy wcześniej nie wykonywałeś tego rodzaju ćwiczeń, teraz zrób to dokładnie. Całkowicie zrelaksowany, wszystko wytłumaczę. Możesz odważyć się na wszystko. Po prostu idź z nami dalej, tak daleko jak to możliwe. Stań normalnie. Umieść obie ręce z tyłu na pośladkach. Teraz delikatnie przesuń pachwiny do przodu. I może już teraz zauważasz, o, to ciągnie tam, to ciągnie tam. A następnie po prostu zatrzymaj się, ponieważ może czuć ciągnięcie, ale na znośnym poziomie. I zawsze pozostajesz na takim poziomie, gdzie ciągnie na tyle, że jest to jeszcze znośne. A jeśli idzie dalej, przesuwasz pachwiny jeszcze bardziej do przodu. To ciągnie w pachwinie, to może ciągnąć w plecy, może ciągnąć w biodrach. To wszystko są sygnały ciała. Przyzwyczaj się do tego. Słuchaj swojego ciała i zauważ je. I jeśli masz ochotę, możesz zacząć dodawać także głowę. Potem ciągnie z przodu w szyi, może ciągnąć trochę bardziej w brzuchu. Ten dźwięk był już zdecydowanie za głośny, René. Rozluźnij się, rozluźnij się.
Jestem zbyt zmotywowany. Wracam z powrotem.
Rozluźnij się. Tak jest lepiej. A potem, gdy dotrzesz do swojej pozycji, po prostu zatrzymaj się i po prostu oddychaj. Wdychaj i wydychaj. I podczas wydechu jeszcze trochę bardziej się pochylasz, ale tylko jeśli to w porządku. Musisz czuć się całkowicie komfortowo. To może być męczące, ale musisz czuć się dobrze. To jest ważne. Musisz się dobrze bawić podczas tych ćwiczeń. I mówiąc to, ciągle przesuwam nieco biodra do przodu. I zawsze zostajesz tam, gdzie jeszcze dobrze możesz to znosić. I głębokie oddychanie, zwłaszcza podczas wydechu, pomoże ci jeszcze trochę bardziej wejść do środka. Ale jak już powiedziałem, tylko jeśli dla ciebie to w porządku. Potem powoli wychodzisz z powrotem i poczuj, jak to teraz się odciąża. Jak czuje się miednica. Jak czuje się biodro. Porusz trochę swoje ramiona. Porusz trochę miednicą. Wróć do swojej cielesności, tak jakby.
Potem stoisz tak i wyprostowujesz kolana. I idziesz całkiem, całkiem powoli w dół. A potem zauważasz, że ciągnie z tyłu w nogi, ciągnie w podkolanówkę. A jeśli teraz już to zauważasz,
Proste plecy, Roland, jesteś tam?
całkowicie obojętne.
Dobrze.
Całkowicie obojętne. Tak jak lubisz. A jeśli teraz już zauważasz, że ciągnie w kolanach i że jest to już wyraźne, to po prostu zrób to powoli i po prostu tam zostaw. Po prostu zostań tam, oddychaj pięknie i na pewno opierasz się na udach, trzymając się rękoma.
Są też ludzie, którzy dochodzą maksymalnie do tego miejsca?
Tak, tak, absolutnie, to żaden problem.
Czy to jest ćwiczenie?
Oczywiście, ćwiczenie może już się skończyć dla jednej z Was tutaj i inni idą po prostu głębiej. Inni schodzą aż na dół do ziemi. Tak, zupełnie obojętne. Każdy pozostaje w swoim obszarze. Miednica jest zabierana. Plecy są zaokrąglone. Po prostu kontynuuj opadanie i czuj.
Gdzie odczuwasz rozciąganie?
Zazwyczaj, gdy kolana są wyprostowane w okolicach kolan, wygodnie się oprzyj i ogranicz intensywność rozciągania, ten ból rozciągania w okolicy podkolanowej do poziomu, który jest jeszcze dobrze znośny. I wtedy po dziesięciu sekundach opuszczasz się trochę głębiej się. Po kolejnych dziesięciu sekundach schodzisz jeszcze trochę głębiej. A następnie opierasz się na nogach i powoli wstajesz. Czy to było trudne?
Nie, to było w porządku, powiedziałbym.
Teraz możesz znowu zaufać swojemu ciału. Całkowicie przeciągnąć w przeciwnym kierunku. A teraz stój tak samo. Weź lewą rękę na lewe udo i unieś prawą rękę na zewnątrz do góry, tak daleko jak to możliwe. Jeśli dotrzesz aż tutaj, to zostajesz tutaj. A następnie pochylasz się coraz bardziej na lewą stronę,
Jaki jest sens trzymania lewej ręki na udzie?
że możesz się oprzeć. I zauważasz, jak ciągle trochę bardziej się rozciągasz. Ponieważ twoja ręka ślizga się, gdy idziesz bardziej w lewo, wzdłuż nogi, stopniowo w dół. I tutaj może się zdarzyć, że dotrzesz tylko do tego miejsca. Wtedy to wystarcza. Albo schodzisz niżej. I pięknie coraz głębiej oddychamy.
Coraz częstsze wdychanie. Weź głęboki oddech. I na wydechu trochę głębiej.
Jeśli teraz stwierdzam, że już nie mogę.
I powoli wrócić do góry. Co masz na myśli? Nie mogę już.
Nie mogę już.
Za dużo. Idź tylko tak daleko, jak dobrze sobie z tym poradzisz. Nie rób za dużo. I prawa ręka na udo coraz niżej. Lewa ręka przesuwa się coraz bardziej.
Jeśli poczuję pierwszy oddech, to dla mnie już wystarczający powód, żeby przestać, prawda?
Pierwszy ruch zależy od intensywności, jaką ma.
Tak, już.
Jeśli to jest mały ból rozciągający, możesz śmiało kontynuować trochę dłużej. Chyba że myślisz, o, nie jestem pewien, czy to już za dużo. Wtedy przestajesz. I za każdym razem, gdy wykonasz ten ciąg, będziesz stawał się coraz pewniejszy. Tak, wiemy to z doświadczenia. Każde kolejne podejście przybliża cię trochę bardziej do poczucia własnego ciała. I teraz powoli prostujesz się. Teraz pochylasz się naprzód, potem do tyłu, potem w lewo, potem w prawo. Czy już ćwiczyliśmy cztery ważne osie? Teraz weź ręce w poziomie i ramiona. I potem skręcasz w lewo. I stopy pozostają tam, gdzie są. Obracasz się i wtedy zauważasz, że teraz nie idzie dalej, ale prawa ręka może jeszcze iść dalej. Następnie bierzemy prawą rękę i przesuwamy ją w lewo. I również skieruj głowę w lewo i oczy w lewo. Ale tutaj również tylko tak daleko, jak czujesz się jeszcze dobrze.
To wszystko jest trochę męczące.
Jaka jest różnica między głową a oczami po lewej stronie? A teraz idziesz w prawo. On jest taki sam. Tak, najpierw obracasz tułów w prawo, przesuwasz lewą rękę w prawo razem z lewym ramieniem, obracasz głowę w prawo i obracasz oczy w prawo. Ale zauważ, że jest wiele rzeczy, którymi trzeba sterować. Zawsze mówię, że robimy to, co jest możliwe i ty uczestniczysz w tyle, ile aktualnie jest możliwe. I mogę ci już teraz zagwarantować, prawie, prawie tak, gdy to zrobiłeś pięć, sześć, siedem razy, masz już zupełnie, zupełnie inne relacje z twoim ciałem. Pozwól się zaskoczyć. I znowu z powrotem.
Chciałeś mi wyjaśnić sprawę z oczami.
Teraz idziemy na krzesło. Czego chcesz wiedzieć o oczach?
Dlaczego muszę kierować oczy i głowę i wszystko?
Aby wszystkie mięśnie, które mamy w ciele, były zaangażowane w ruch.
Dobrze.
Teraz uwaga. Teraz chodzi o to, żebyśmy położyli prawą stopę na lewą nogę. I to może być problem. Dlatego ułatw to sobie. Prosto wyciągnij lewą nogę. Teraz możesz dotrzeć do stopy.
Dobrze? Być może uda Ci się dotrzeć aż tutaj. Albo do tego miejsca. Idź śmiało, René.
Tak, e...
Do tutaj albo do tego miejsca. A gdy jesteś powyżej kolana, z prostą lewą nogą, po prostu coraz bardziej zginaj lewą nogę.
Przy wyprostowanej lewej nodze powiedziałeś.
Tak, dokładnie.
Dobrze.
I potem coraz bardziej ją zginałeś. I niezależnie gdzie na tej drodze, którą właśnie opisałem, jest dla ciebie granica, tam zostajesz. Ważne jest, żebyś poczuł rozciąganie i nie może być zbyt lekko. Wtedy masz za mało efektu. To musi być już męczące. To może być męczące. Unikaj nagłych ruchów. Wczuj się w siebie i ból, ból rozciągający, który się pojawia, to taki rodzaj bólu, który naturalnie powstaje przy ćwiczeniu.
Tak, taki pozytywny ból.
Może być tak na tyle duży, że będziesz go jeszcze dobrze znosić. Ale gdy to się zmienia, gdy zauważasz, że musisz zacisnąć pięść lub musisz się mentalnie napracować, żeby to wytrzymać, to już jest za dużo. To zepsułoby nam zabawę. I dlatego zawsze pozostaję na granicy bez względu na pozycję. Nigdy nie pozwól sobie na to, żebyś powiedział sobie, że nie jestem w stanie tego zrobić, tylko dlatego, że René lub ja pokazujemy pewną pozycję. Nigdy się nie daj zbić z tropu, żebyś wtedy przestał, ponieważ to jest droga. I każdego dnia jeden milimetr to po dziesięciu dniach jeden centymetr. I tak możesz przywrócić swoje ciało do coraz większej ruchliwości. Więc, a teraz gdy jesteśmy w takiej pozycji, lewa ręka na stopie, prawa ręka na kolanie, robię to, abyś mógł to łatwiej zrozumieć, tutaj w pozycji, którą być może masz dopiero. Tak, teraz prostuj plecy. A następnie idziesz z pępkiem do przodu. A potem szybko zauważysz, że ciągnie w prawym pośladku. I musisz pamiętać, że jeśli ćwiczenie nie wywołuje napięcia, to nie odgrywa dużej roli w rozciąganiu. Tak, wiemy to z doświadczenia. Musi ciągnąć. Musisz ciągnąć mocniej. Ale musisz teraz mieć dobre samopoczucie. To jest tajemnica. Mała motywacja. Popatrzcie na mnie przez chwilę. To jest bardzo, bardzo złe, jak tak siedzę. Ale tak, mamy jeszcze długą drogę przed nami. Teraz idziesz dalej do przodu ze swoim tułowiem i rozciąganie zazwyczaj odczuwasz w prawym pośladku i lub prawej pachwinie. Możesz też trochę wypiąć plecy. W stawie biodrowym też może być, tak? A potem powoli wychodzisz z tej pozycji. I teraz też to robimy, chociaż jest to trochę bardziej męczące niż inne ćwiczenia. Zróbmy to również po drugiej stronie. No więc zaczynamy od nowa. Połóż nogę na kostce stopy.
Najlepiej zmień trochę kąt, żeby zobaczyć to z obu stron całkowicie dokładnie. Wtedy też widzą, że to musi być teraz, bo u ciebie też jest teraz.
Więc...
Zacznij tutaj na dole. Jeśli już zauważasz, że nie da się więcej, zaczniesz teraz pochylać się do przodu. Tak? Czy też możesz podejść trochę wyżej. Możesz również trzymać tu swoją nogę w taki sposób, abyś pozostał w pozycji, w której twoje kolano nie zsunie się w dół, a następnie byś się tam zginał. Albo przesuwasz na kolano. Ale więcej nie da się, tak? To teraz możesz się pochylić. Albo możesz nawet lekko zgiąć nogę. Teraz prawa, tak? Albo możesz je jeszcze bardziej zgiąć. Albo jeszcze więcej. Albo jeszcze więcej. Albo możesz to całkowicie ustawić. Każda pozycja, która cię doprowadza do granicy, jest właściwą pozycją. Końcowa pozycja, którą widzisz, to jest cel. Jeśli osiągniesz to dopiero za trzy lata, to też nie ma problemu. Ale obiecuję ci, z doświadczenia wiemy, że jeśli osiągniesz cel w ciągu trzech lat, to już po trzech tygodniach można odczuć dużą poprawę. Ponieważ tam już trochę elastyczności weszło w mięśnie, w powięzi. Tak, widzimy to ciągle od wielu lat. I nawet u najstarszych ludzi. Tak, to będzie spokojne i chętnie osiemdziesiąt osiemdziesiąt pięć. Zrób to mimo wszystko. Powoli, z odpowiednią intensywnością. To jest dobre dla ciała.
Tak, dobrze, to zajmie chwilę. Czy to prawda, Roland? Tak.
A następnie ładnie się tu rozciągasz. A teraz znowu odczuwasz rozciąganie w lewym pośladku, w lewej pachwinie, w lewym biodrze, może trochę po lewej stronie pleców, albo też po środku. Gdziekolwiek możesz poczuć rozciąganie.
Roland, czy mogę teraz trochę się rozciągnąć lub pociągnąć? Czy mogę pociągnąć się do mojej nogi?
Możesz to zrobić, tak? Przesuwasz się tam. Rzeczywiście robiliśmy to cały czas.
Ach tak.
Czy zapomniałem o tym powiedzieć? Myślę, że zapomniałeś. Proszę wyprostować plecy. A następnie ciągniesz się rękoma z prostym plecami, pięknie zawsze dalej do przodu. I wtedy wracasz do tej pozycji. A teraz mówimy o karku. To jest taki punkt zapalny w ciele, tak? To trochę skomplikowane, ale się nie zniechęcaj. Po prostu usiądź prosto. Teraz obróć głowę trochę w lewo. I zginasz lewy łokieć i przyciągasz lewe ramię jak najniżej. A głowa nie porusza się w tym czasie. Boli już teraz. Co? Gdzie cię boli?
Już czuję napięcie w karku, gdy opuszczam ramię.
Tak, bardzo dobrze. Chcemy tego. Zawsze, gdy coś ciągnie, ćwiczenie jest przydatne. Jeśli ćwiczenie nie działa, lepiej idź napić się cappuccino z mlekiem migdałowym. Mało zabawy. Mało zabawy. A teraz ręce, weź prawą rękę nad głową. Gra rolę gdzie? Najpierw idź przez środek, przez głowę.
Tak. A potem idziesz trochę do tyłu od środka, a następnie delikatnie przesuń głowę w prawo, do przodu i w dół. A potem czujesz, jak się rozciąga z tyłu po lewej stronie karku. I wszystko, co naciągamy, staje się dłuższe i bardziej rozluźnione. Tak jest zasada, którą od trzydziestu lat ciągle obserwujemy u pacjentów. Ciągnąć coraz niżej. Ale jeśli to wszystko jest u ciebie na górze, to też jest w porządku. Albo po prostu znacznie głębiej. Każdy szuka swojego punktu. I znów wdychamy pięknie. A jeśli zauważysz, że masz zbyt małą intensywność rozciągania, to przyciągnij swoją brodę w kierunku krtani. A potem zazwyczaj zauważasz znacznie więcej naciągania. Zatrzymaj podbródek w kierunku krtani, to znaczy podwójny podbródek.
W moim przypadku podwójny podbródek.
Tak.
Tak, e...
Albo podwójny podbródek. Tyle podbródków, ile to możliwe. Że broda jest tak blisko krtani, jak to tylko możliwe. I powoli wyjść z powrotem.
Ojej.
Czy zauważasz ten efekt? To jest ćwiczenie, które wywołuje silne, pozytywne uczucia. Widzimy to po naszych pacjentach. I ciągnij w dół po prawej stronie.
Och, druga strona.
Obróć głowę trochę w prawo.
Teraz jestem przytłoczony. Prawo.
Dokładnie. Prawe ramię głęboko. Obróć głowę w prawo. Lewa ręka nad głową. I trochę się cofnąć. Kierunek ku tyłowi głowy. I potem pociągnij w dół w lewo, a potem odczuwasz rozciąganie z tyłu. Prawo na karku. I wdychaj tam pięknie. Wdychaj pięknie, coraz więcej. Człowiek zauważa w ten sposób dokładnie swoje słabe punkty. To jest sens poczucia ciała. Dokładnie zapamiętaj, gdzie jesteś ruchomy, gdzie nie jesteś ruchomy. I codziennie, gdy powtarzasz to ćwiczenie, poleciłbym Ci, żebyś to dołożył. Wykonuj tę sekwencję codziennie. Zwłaszcza jeśli nigdy wcześniej nic nie robiłeś. To jest wspaniała historia. Specjalnie dla Ciebie, abyś dobrze wchodził w takie ruchy. I kochamy się uczyć.
Czy skończyliśmy?
Nie, nie skończyliśmy. Teraz idziemy.
Więc jednak skończone.
Trochę przesuń stopy do przodu. Stopy razem. A teraz powoli pozwól sobie opaść do przodu. Zejdź z tułowiem. Idź bardzo powoli do przodu.
Muszę jednak siedzieć z przodu na krawędzi.
Tak, musisz się trochę przesunąć, to prawda. Ale uważaj, żebyś się nie poślizgnął. Więc nie idź zbyt daleko do przodu, z kością na krawędzi. Musisz czuć się pewnie w siedzeniu. Abyś nie spadł nagle. Nic się nie stanie, ale powinno się tego unikać.
Prosto do przodu powiedziałeś, nie, plecy obojętnie. Po prostu idź coraz bardziej do przodu. Może zatrzymasz się tutaj. Może dotrzesz aż tutaj. Może do tutaj, do tutaj, do tutaj, do tutaj. Być może sięgniesz aż do palców u stóp, a potem przyciągasz się i zginałeś ręce. Więc bez względu na to, gdzie jesteś na tej drodze, zostań dokładnie tam, gdzie jest jeszcze znośnie. Poczekaj chwilę, potem zauważysz, że ustępuję. Możesz trochę więcej. Zawsze to samo. Pod różnymi kątami. I zostań na dole, zostań na dole, zostań na dole. Robię to dla ludzi, którzy nie potrafią tego tak dobrze.
Dobrze. Dobrze, myślałem już, że straciłeś ochotę.
Nie, muszę to pokazać wszystkim ludziom. I nie wiem, czy możecie to zobaczyć, ale przesuwam się milimetr po milimetrze specjalnie dla ciebie, żebyś mógł patrzeć dalej do przodu. To ciągnie w dolną część pleców, z tyłu, może trochę w pupę, może w pachwinę. A potem, gdy teraz wstajesz i zauważasz, że jest ciężko, podpieraj się rękami wzdłuż nóg. Przyciskaj się wzdłuż nóg, w górę. Idź dalej, aż będziesz znowu prosty. Teraz stań prosto. Sprawdź przez chwilę, jak wszystko czujesz. Zrobiliśmy wiele rzeczy, zwłaszcza jeśli jest to nowe dla ciebie. Trochę poruszaj nogami. Teraz idź za krzesło, René. Idź za krzesło. To jest trochę głębokie. Lepiej pójdę do ściany. Teraz stań tak przy ścianie i trzymasz się krzesła z przodu. Stań jak najprościej. I rozstaw nogi tak szeroko, jak zauważysz, że jest luźno. Dobrze? I może to już jest bardzo męczące dla ciebie. Może zejdziesz też trochę niżej. Bez względu na to, gdzie jesteś. Teraz chodzi o to, żeby trochę cofnąć ciężar, żeby palce u stóp się uniosły.
Czy muszę teraz stać prosto?
To teraz nie ma żadnego znaczenia. Chcemy najpierw w ogóle poczuć to, a następnie ciężar ciała do przodu i trochę wyprostowanych pięt. I znowu przenieś ciężar ciała do tyłu i lekko wystaw palce stóp. A kiedy zauważysz, że to już tak ciągnie, że jest ledwo znośne, po prostu tam zostajesz. I po prostu zostajesz.
Już się zatrzymuję.
Oddychaj. I co możesz zrobić? Możesz sobie wyobrazić mięśnie, gdzie teraz właśnie ciągnie, gdzie czujesz rozciąganie, najczęściej w okolicy kroku lub na udzie, tak trochę wyżej wzdłuż uda. Potem czekasz, aż ten rozciąganie, ta intensywność się zmniejszy. I idziesz jeszcze trochę dalej od środka. Możesz jeszcze odsunąć jedną nogę i dalej, a potem drugą stopę. I dalej.
To może spokojnie ciągnąć się po całej wewnętrznej stronie nogi aż do samego kolana. Ale musi być jeszcze dobrze znośne.
Wciąż pozostaję w bezruchu.
Tak, bardzo dobrze. A potem powoli wychodzisz. Możesz to zrobić małymi, zmieniającymi się ruchami. Zawsze powoli. Zwłaszcza gdy wykonujesz rozciąganie po raz pierwszy. Kończ ćwiczenie bardzo ostrożnie i trochę pomachaj nogami. Teraz wykonujemy ostatnie ćwiczenie i wtedy już mamy ciało całkiem dobrze przećwiczone.
Dzięki Bogu.
Gwarantuję Ci naprawdę z dużym prawdopodobieństwem, że jeśli nigdy wcześniej nie robiłeś rozciągania i zaczynasz teraz, będziesz czuł się każdego dnia trochę lepiej. Przynajmniej tak zakładamy. Więc teraz idziemy z rękami, kładziemy dłonie na krześle, na stole, na ławce. Robię to w ten sposób, żeby wszyscy to widzieli. A następnie obracasz lewą rękę do tyłu, tak aby w najlepszym przypadku wskazywała na lewą nogę. Jeśli to tylko sięga aż tutaj, to po prostu kończy się tutaj. Tak, ale jak najdalej, jak to możliwe. Czyli nogi razem, nogi razem czy osobno, to tak naprawdę obojętne.
Dobrze.
Teraz zwracasz uwagę, aby nadgarstek pozostał jak najbliżej ziemi.
Co to jest nadgarstek?
To tutaj, żeby mieć jak największy opór od krzesła lub ławki. A następnie delikatnie cofasz biodrem i ciało z ramieniem. A potem zauważasz, że ciągnie tu w całą przedramię, do nadgarstka. I to uwalnia twoje ręce. Jeśli dużo pracujesz na klawiaturze, często trzymasz myszkę w dłoni, teraz wszystko to będzie pięknie rozciągnięte, wprowadzając więcej elastyczności.
Jestem tam już jak boss końcowy?
Wdech, pięknie wydech i jeszcze trochę dalej. Co chciałeś powiedzieć? Mówisz, że jesteś już ostatnim przeciwnikiem w tej grze? Mogę praktycznie pokazać ludziom, jak to robisz.
Super, dziękuję.
Idź coraz dalej do tyłu.
Czy mogę trochę przysiąść, czy to coś zmieni?
Nie, to za dużo. Chodzi tylko o kąt między przedramieniem a grzbietem dłoni. I wtedy powoli wstajesz z powrotem. Teraz idziemy jeszcze raz z rękami na boki. Teraz jeszcze raz jak najbardziej wysuń ramiona do tyłu. Pięknie pociągnij do tyłu. I ciągnij dalej do tyłu. I ciągnij dalej. I pięknie oddychaj przy tym. Głęboko wdychaj, głęboko wydychaj i jeszcze raz ciągnij. I jeszcze raz pociągnij. I powoli znowu na zewnątrz.
Cudownie. Zrób to raz dziennie i pozwól się sobie zaskoczyć, co się stanie. Miło, że byłeś obecny z nami. Kontynuuj tę sekwencję ćwiczeń, zwłaszcza jeśli jesteś początkującym, nowym uczestnikiem. Napisz do nas komentarz. A tutaj znajdziesz playlistę z innymi ćwiczeniami. Ale dopiero wtedy, gdy będziesz wykonywać tę rutynę przez dwa trzy tygodnie, prawie codziennie, tak często jak to możliwe. Cieszę się już na Twoje samopoczucie.